Siemano, dzisiaj zaczynamy nowy odcinek. Lecimy na Dubit. Garbaty już czeka. Mordy już czekają na Dubicie. Zapraszamy na nowy odcinek. Zobaczcie, jak u nas to wyglądało. Siemano, mistrzowie kierownicy, a w dzisiejszym odcinku Rottinger Dubit Tuning 2025. 3 dni wrażeń, 3 dni super atrakcji. Zapraszamy serdecznie na odcinek i oczywiście dużo przygód z tym związanych. Co jeszcze dobrze nie wyjechaliśmy, a już musimy ściągać ten klimatyzator, bo niestety pizga strasznie. Ale lecimy do Was. <laughs> Ściągamy klimatyzator, założymy go na hali. Kijki też ściągnięte, żeby nie spadły. Lecimy. Klimatyzator zdjęty, poukładany w samochodzie. Lecimy dalej. Kurna, znowu nie świeci? Świeci, ale słabo. Dobra. Świeci, świeci. Na miejsce docelowe mieliśmy około 300, 200 km. Trochę nam to zajęło 3 godziny jazdy, ale atrakcje na Dubit myślimy, że nam zrekompensują to, co się będzie tam działo. Nie uwierzycie. Garbaty stoi. Zabrakło wachy. Nie pokazuje najniższego stanu. Ja pierniczę. Takie akcje jeszcze mi się nie zdarzyły w mojej przygodzie, ale mamy zaraz wiadukt, więc będziemy szli zatankować auto i jedziemy dalej w trasę. Takie przygody mamy. Idziemy na kładeczkę i do stacji paliw po paliwo. Miejmy nadzieję, że jest. Będziemy tankować auto. Nie wierzę. Jaja nie z tej ziemi. Idziemy na stację paliw. Ogarniać wachę do garba, bo wskazówka nie wskazywała, że stanu nie ma. Ale jaja. Niesamowite. Taka przygoda.
Zbiornik dodatkowy zatankowany. Zmierzamy powoli do garbusa. Wlewamy paliwo. Zobaczymy, czy odpali. Nie mieliśmy jeszcze takiej przygody, ale jak to mówią, ahoj przygodo. I my właśnie dzisiaj mamy taką przygodę. Chłopaki z drogówki postawili blokadę. Zmierzamy do garba. Miejmy nadzieję, że na Dubit dotrzemy. Paliwo zalane. Będziemy odpalać i jechać dalszą trasę. Ciekawe. Fura odpaliła. Stan paliwa nie może dojść do tej kreski, bo jest po prostu zero. Odpaliła fura. Schowamy zaraz słupek i spadamy stąd. Jedziemy dalej na Dubit. Chowamy słupek. Garbaty odpalony.
Na miejscu bardzo miła niespodzianka, chłopaki myli i szykowali wszystkie auta, nie my musieliśmy się tym zajmować, tylko cała ekipa.
Ja zawsze gum używam jednorazowych. Ten wszystko zobaczy, no. A no? No kurde. Dubit 2025. Piękna obsługa, ADBL się postarało. Chłopaki robią coś niesamowitego. Garbus będzie śnił jak psu jajce na wiosnę. W końcu będzie czysty. Jeszcze raz. Nie, drugi.
Po tym jak auto zostało umyte, poczekaliśmy do wyschnięcia, wytarliśmy mikrofibrą, poszliśmy po pakiety wjazdowe, w których było super fajnych dużo gadżetów i czekaliśmy na wjazd na halę i oczywiście ustawienie wszystkiego, założenie zabudowy koła, wyjęcie nart, klimatyzatora, to wszystko, co mieliśmy schowane w środku, chcieliśmy zaprezentować właśnie na naszym garbie. Ostatnie tutaj szlify, ostatnie mycie i szykowaliśmy się na wjazd na halę.
Przypominamy, DUB IT 2025. Chłopaki łudu dudu, a my chłopaki szykują. Ulokowaliśmy się przy samej scenie, tylko tu w hali numer 6. Garbaty już stoi. Zaraz zabierzemy tą wodę. Pięknie się prezentuje. Już zabieramy wodę, żeby tu nie przeszkadzała. I idziemy obejrzeć inne auta. Idziemy pooglądać, co tu jest. Trochę furek już przyjechało. Chłopaki się rozstawiają. Jak widzicie, trochę tu się dzieje. EDBL się rozkłada. Ładnie się rozwinął. Chłopaki czyszczą. Liżą te dachy.
I co chciałem wam powiedzieć, że pierwszy dzień zawsze jest dla tych, co stają autami, dla wystawców, przygotowania, oczywiście miejscówki porezerwowane, każdy miał swoją wyznaczoną miejsce. Powoli się też rozwija DBL. Super chłopaki, pięknie się rozwinęli, warto wspierać.
Tak wygląda mniej więcej EDBL przed otwarciem.
I oczywiście mnóstwo fajnych, odtuningowanych aut. Kuby, Garbate, pojechał po Corrado jeszcze.
I cała hala. Trochę się pozmieniało. 5 lat temu zupełnie inaczej to było.
Powoli pierwszy dzień, hale się zapełniają, chłopaki z odlotowymi drzwiami, Lambodorsami poustawiali się do foteczek, żeby to pięknie wyglądało. T1 Kazia i Golfik Kazia, Corrado, tak jak mówiłem, Kuby. Po to, żeby piękne były zdjęcia i żeby to wszystko zacnie wyglądało. Bo takich imprez i tylu ludzi fajnych ciężko było spotkać naraz w jednym miejscu.
Takie rarytasy mamy. Pięknie to wygląda. Kaziu, ogromne gratulacje. Warto przyjechać na Dawid, furki obejrzeć, pozachwycać się. Zaczynamy zlot. Białe żywe.
Zlocik zaczęliśmy od piwka, przy okazji, co po niektórzy jeszcze dbali o swoje samochody i po prostu spotkali się normalnie, naturalnie, po prostu pogadać o tym, co tam się działo i jakie klasyki teraz szykują. Zaraz przechodzimy na drugi dzień.
Drugi dzień targów. Dawid 2025. Auta Polita.
To weźmiesz mnie do tej grupy, czy nie?
Nie mogę, nie, dodam cię, dodam cię, dodam. Tam jest nasza przestrzeń. Gotowe projekty Kuby.
Fajna ta trójeczka w dubel kabinie. Albo grubo, albo wcale. I mnóstwo innych aut. Mnóstwo. Ponad 600.
I na sobotni wieczór czekały na nas dwa bileciki na Kękę i Paluch.
Nie ma tu miejsca na gierki.
Tak wyglądał właśnie ich koncert, posłuchajcie.
Nie ma tu miejsca na testy. O nie, nie, nie. Nie jesteśmy już dziećmi, tak dobrze wiem. Możemy być młodzi na wieki i przez to razem przejść. Nie chcę skończyć jak rak na dnie morza. Twój dotyk uspokaja mnie jak proza. Zawsze wchodzę all in, nie po kosztach. Choć charaktery niszczą nas jak bosa. Olać ten temat to proste. Rozmienić życie na grosze. A pamiętaj, czasu nie cofniesz za żaden cash. Myśli są tu pomocne, rady nie są pomocne. Jedno jest tu istotne i wiem, że dobrze wiesz, że gdybyś kiedyś miał plana, odejdź sama i nie myśleć o mnie znów. Ja będę szedł wciąż po twoich śladach, by przynieść ogień, gdy dopadnie ciebie.
Tutaj, jak widzicie, auta drugiego dnia zostały trochę poprzestawiane, bo dowaliło naprawdę dużo furek. I co? I powoli zlocik się kończy. Odjeżdżamy. 3 dni pięknych wspomnień. Wsiadamy w garba i powoli ciśniemy z powrotem na Mińsk Mazowiecki. Na tym polega właśnie frajda. My jak zwykle na kołach, nie autolawetą, chociaż może przy następnym razie będzie inaczej. No i czego się nauczyliśmy? Że teraz zawsze będziemy wbijali paliwo i w zbiornik, i w karnister, który właśnie zakupiliśmy.
No i tak właśnie kończymy odcinek. DUB IT 2025. Uważam za mega udany. Garbaty się sprawdził. Lecimy. Zapraszamy na kolejny odcinek. Siema.
I co pięknego możemy powiedzieć, tak minęły 3 dni na Rottinger DUB It Tuning 2025. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i oczywiście wrzucamy coś na koniec, bo bez tego by nie wyszło. Kilka niecenzuralnych zdjęć na nartach, nikt nie widział człowieka. Zrobiliśmy też zbiórkę, robimy licytację. Właśnie takie spodnie będą do wylicytowania. Siema!